Dzisiaj pokażę Wam, jak w inny sposób niż przy użyciu czasów można układać zdania w opisie obrazka. Będziemy wyrażać zarówno pewność, jak i przypuszczenia w odniesieniu do teraźniejszości, niedalekiej przeszłości lub bliskiej przyszłości. Do budowy takich zdań użyjemy czasowników modalnych. Do wyrażania pewności będą to czasowniki must oraz can't. Natomiast do wyrażania przypuszczeń użyjemy czasowników could oraz might. Wykorzystamy ponownie jedno ze zdjęć, które możecie znaleźć w informatorze maturalnym Centralnej Komisji Egzaminacyjnej. Jak popatrzymy na to zdjęcie, to jest kilka zdań, w których możemy przedstawić, co na nim widzimy, wyrażając się z dużą pewnością. To przede wszystkim to, co widzimy teraz. Co ludzie robią teraz na zdjęciu, najłatwiej wyrazić określeniami pokazującymi pewność. Clearly, they are interested in the presentation. It's obvious, it's clear from the expression on their faces that they are enjoying the lesson. They are definitely, they are certainly not bored. Wyraźmy te same zdania, używając czasowników modalnych must oraz can't. They must be interested in the presentation. They must be enjoying the lesson. They can't be bored. Widząc i opisując zdjęcie, czasami trudno jest wyrazić pewność co do tego, co się przed chwilą stało lub co się stanie. Czasami też nie wiemy dokładnie, kim są osoby na zdjęciu. W takim przypadku możemy pospekulować, używając czasowników could oraz might. Będziemy to robić, wyrażając zarówno przypuszczenia co do teraźniejszości, przeszłości, jak i przyszłości. Zobaczcie przykładowe zdania. Najpierw w odniesieniu do teraźniejszości. It's hard to say if the girl is teaching the boys how to make the robot move. The girl could, the girl might be teaching the boys how to make the robot move. Teraz odniesiemy się do niedalekiej przeszłości. Perhaps she has made the robot raise its hand. She could, she might have made the robot raise its hand. Tutaj po czasownikach modalnych stosujemy konstrukcję perfektu, czyli have plus czasownik w trzeciej formie lub z końcówką ed. Możemy też pospekulować na temat niedalekiej przyszłości. The chances are that the robot will dance on the table. The robot could, the robot might be about to dance on the table.
Na koniec zrobimy zadanie. Popatrzcie na prezentowane zdjęcie. Przekształćcie zdania wyrażające pewność i przypuszczenia na takie, które wykorzystują czasowniki modalne zaprezentowane w dzisiejszej lekcji. The lesson is definitely very engaging. Some students appear to be a bit confused about what to do. It is possible that they are choosing the words and letters to build up a sentence. Judging by the chaos on the table, I'm sure they haven't finished doing the task. Maybe they will make a story out of the words on the table. Zobaczmy teraz na możliwe odpowiedzi. The lesson must be very engaging. Some students could, might be a bit confused about what to do. They could, might be choosing the words and letters to build up a sentence. Judging by the chaos on the table, they can't have finished doing the task. They might be about to make a story out of the words on the table. Chcecie więcej przykładów pokazujących użycie czasowników modalnych do wyrażania pewności i przypuszczeń? Obejrzyjcie mój wcześniejszy film. Na tym kończymy dzisiejszą lekcję. W kolejnej odniosę się już do całego zadania opisu obrazka na maturze. Dziękuję Wam za uwagę, powodzenia i do zobaczenia. See you later and good luck.